Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Kochani, dzisiaj Was zapraszam na nieco Story of my life i jeśli nam starczy czasu, bo generalnie taki jest plan na ten film, to również chciałam Wam opowiedzieć o moich ulubionych maseczkach. Bo ostatnio naprawdę używam bardzo fajnych maseczek, chciałam mieć to tak jakby zebrane w jeden film, ale niestety życie jest troszeczkę brutalne i jeżeli nagram taki dedykowany temu tematowi film, to jest ryzyko, że zobaczę tam 900 wyświetleń, <laughs> dlatego muszę po prostu to wrzucić w inny film. Ale może po kolei. Cześć, witam Was bardzo serdecznie, zapraszam Was rzecz jasna do oglądania. Będzie mi bardzo miło, jak zostawicie kciuka do góry, napiszecie komentarz i zasubskrybujecie kanał, jeżeli jeszcze tego nie czynicie. I przyniosłam Wam pokazać, muszę w końcu nagrać, może to uczynię właśnie na czwartek, test tej paletki. Ja ją mam od dawna, kupiłam ją w eZebra, mając zaplanowany nawet jej test, ale to było w grudniu i coś tam się rozjechało mi i ten test przepadł, znaczy nagranie przepadło, a to jest paletka marki BH. Ona kosztuje chyba około 60 zł, nie wiem, czy ją kojarzycie, to jest ta, która wyglądała na stronie tak miodowo-musztardowo i oczywiście zdjęcie było totalnie przekłamane do rzeczywistości, ale paletka jest naprawdę świetna. Dzisiaj mam także nią wykonany makijaż. Nie wiem, czy Wam się podoba. I muszę w końcu nagrać test, bo wydaje mi się, że ona kosztowała około 60 zł, a tutaj mamy 14 cieni, co pozycjonuje ją, że tak powiem, na dobrej półce cenowej. No a teraz Story of my life. Powiem Wam, że zastanawiałam się, czy poruszać ten temat, czy nie, bo jako widzka, nie lubię tego słowa, jako osoba, która ogląda YouTube i jako osoba, która żyje niejako w społeczeństwie, nie znoszę, jak ktoś zaczyna o czymś gadać, po czym mówi, dobra, już koniec. <laughs> Jakby nie podejmuje tego tematu. Jak jakby nie chcesz, to po prostu nie mów. Natomiast ja już ten temat niejako tutaj na YouTube zaczęłam i ponieważ bardzo mnie on stresuje i nie wiem, jak bardzo on będzie zauważalny, to stwierdziłam, że po prostu przyjdę i Wam o tym opowiem. Natomiast jest to jedna z tych sytuacji, kiedy po prostu, no nie chcę mówić, że błagam, ale bardzo Was proszę o uszanowanie mojej prośby i nie dawanie mi rad, ani nie pocieszanie mnie ewentualne. No przepraszam, nie lubię bardzo czegoś takiego, nie znoszę, gdyby ktoś do mnie coś takiego powiedział, albo gdyby coś na YouTubie ktoś takiego powiedział, ja bym ten film oglądała, to bym przewróciła standardowo dla siebie oczami. Ale nim dojdę do tego, Do czego próbuję dojść od 3 minut, to oczywiście słowo wstępu, bo nie byłabym sobą, czyli podejrzewam, że jednak z tego filmu zrobi się pogadanka. Powiem Wam, że ja jestem taką osobą, że jak dostaję jakąś bardzo złą informację, czy złą informację, stresującą informację, na przykład odnośnie swoich bliskich, to wytwarzam sobie taką bańkę. To znaczy nie chodzę i na lewo, na prawo o tym nie gadam, ale działam bardzo racjonalnie, czyli mimo, no z każdą wiadomo taką złą informacją jest trochę łatwiej, ale mogę mieć jakiś taki chwilowy jakby kryzys, ale działam bardzo tak analitycznie, strategicznie. Czyli nie daję sobie takiej furtki na jakieś przeżywanie, załamywanie i jakieś takie nadmierne stresowanie się. To z punktu, myślę, że widzenia psychologicznego ma plusy i minusy, no ale tak już mam. Raz jeden, jedyny w życiu, właśnie kiedy pierwszy raz, bo generalnie zostałam tak wychowana i uważam to za in plus, no chyba że oczywiście człowiek tak w sobie tam mierzi te emocje, że potem dzieje się coś złego z jego organizmem, ale załóżmy, że tego nie mam. <laughs> Albo niezdiagnozowane, nieważne. Raz w życiu, kiedy dostałam pierwszą taką złą wiadomość dotyczącą mojej bliskiej mi osoby, powiedziałam o tym, wtedy jeszcze pracowałam i powiedziałam o tym, bo po pierwsze no było po mnie widać, że coś jest nie w porządku, musiałam wyjść z pracy, bla bla bla, a po drugie chciałam, jakkolwiek źle to nie zabrzmi, w jakimś stopniu wykorzystać to, ponieważ u mnie w pracy ten, kto miał gorzej w życiu prywatnym, zyskiwał zawodowo. No, prywaciarz, wiecie, takie klimaciki. I myślałam, że, a byłam akurat przed nową umową i przed stanowiskiem obiecanym mi przez mojego szefa alkoholika kierowniczki, nie? W związku z tym pamiętam, że powiedziałam o tej sytuacji właśnie licząc na to, że może ktoś się na nią zlituje, tak jak się lituje nad innymi. Otóż się nie zlitował, a jeszcze ta pani, która to właśnie, że tak powiem, wszystkich brała na litość, już po tym, jak mi tam dano te pół etatu, ja zrezygnowałam, nieważne, powiedziała do mojej koleżanki, że ona myśli, że Bóg tak chciał, żeby mi nie przedłużyli tej umowy, bo będę mogła się zająć tą osobą. Co tylko mnie umocniło w przekonaniu, że o pewnych rzeczach się po prostu nie gada, bo to jeszcze tak zabrzmiało, jakby fakt tej choroby był równoznaczny, że nie wiem, kaput, nie? No bo to znaczy zająć się tą osobą. No nieważne. To mnie właśnie umocniło w przekonaniu, że o pewnych rzeczy się nie gada, a nie gadam też między innymi dlatego, bo nie chcę a. Rad i b. Współczucia. Nie lubię słów, nie martw się, będzie dobrze. One na mnie działają bardzo, bardzo negatywnie. Ja mam bardzo w ogóle specyficzny stosunek też na przykład do... Ale to się chyba nie nadaje do YouTube, na kondolencje na pogrzebie. Znaczy oczywiście chodzi o formę. No, Mam taki, a nie inny charakter. Ale to, jeżeli właśnie tyczy się moich bliskich. I na przykład pamiętam, i bardzo często jest tak, że u mnie dzieje się coś wśród moich bliskich bardzo, bardzo złego, co we mnie też oczywiście rzutuje. I bywa, że ja na przykład mówię o tym po latach. Zresztą tak samo jak się o mnie tyczy. Jeżeli coś bardzo takiego naprawdę złego. I na przykład było tak kiedyś, pamiętam, wiele, wiele lat temu mój mąż miał jakąś bardzo poważną operację i na przykład wiedziało o tym tylko dwie osoby z mojego otoczenia, jakby biorąc pod uwagę totalnie wszystkich ludzi, których znam i z którymi rozmawiam, czy z którymi się przyjaźnię. I to co więcej, wiedziały to dwie osoby, których na tamtym etapie jakby życia bym wcale przyjaciółmi nie nazwała, ale one były <laughs> daleko, bo nie mieszkały w Warszawie. I tak samo, kiedy mój mąż na przykład był przed bardzo skomplikowaną operacją kręgosłupa, z czym to się wtedy wiązało, ja o tym też nie mówiłam. Też nie mówiłam o tym na YouTubie. Są takie rzeczy, albo o kolejnej gdzieś tam chorobie w rodzinie, są takie rzeczy, których ja po prostu nie mówię. Nie mówię jakby wśród ludzi, których znam, a tym bardziej nie mówię w internecie. Ale tak jak powiedziałam, ja sobie wytwarzam bańkę, ale też bardzo racjonalnie działam, tak? Czyli nie daję sobie tej przestrzeni na takie sztuczne załamywanie się czy sztuczne panikowanie. Ale mój charakter również jest taki cudowny, że kiedy coś dotyczy mnie, to ja popadam w totalną panikę. Ja jestem jednym wielkim chodzącym kłębkiem nerwów. Ja czuję ten taki magiczny ścisk. Oczywiście to wynika z mięśni, do których ja mam skłonność do spięć, więc czuję ogromne spięcie w klatce piersiowej, czuję ogromne tutaj spięcie w mostku, powinnam wtedy oddychać przeponą, żeby to jakoś luzować. I fizycznie i psychicznie czuję się wtedy bardzo, bardzo taka spanikowana. I są takie rzeczy, które u mnie taką panikę powodują, dla kogoś jakby bardzo błahe i właśnie ktoś by podszedł do tego racjonalnie, a ja jakby coś we mnie się takiego dzieje, że ja po prostu jestem wręcz sztywna. I jak coś mi się właśnie wymknie spod kontroli, to oczywiście właśnie wynika z charakteru, ale nie szastam kasą, wolę kupić nową paletkę, jak wydawać grube tysiące na terapię. To jest of course żart, może nie na miejscu, ale zupełnie poważnie, jakby ja sobie z tym żyję, nie? W sensie to jest mimo wszystko jakoś pod kontrolą, ale jest właśnie coś takiego, że ja potrafię naprawdę w takim dniu, w którym coś mnie tak zmroziło, usiąść. Oczywiście tego nie robię, bo nie mam na to czasu, ale usiąść na zasadzie mogłabym usiąść i patrzeć się cały dzień w ścianę, bo tak bardzo jestem spięta. Albo najchętniej bym się położyła, to są takie trochę zachowania pseudodepresyjne, mówię pseudo, bo no to temat wiadomo jest bardziej skomplikowany, najchętniej bym się położyła i tak przespała cały ten zły czas. I powiem Wam, że na szczęście Mam mało takich sytuacji, mało takich rzeczy, które mnie stresują odnośnie mojego zdrowia. Stresuję się raczej innymi rzeczami i jakby one mnie spinają, ale nie zdrowia. No dobra, do rzeczy. Kiedy było 100 lat temu, nie wiem, Q&A na przykład i ktoś mnie pytał, co lubię w sobie, to rzeczą, którą wymieniałam zawsze na pierwszym miejscu, były moje włosy. Mam ładne włosy, mam genetycznie po tacie bardzo mocne włosy i mam też włosy, które całe życie mi wypadały. Natomiast bardzo dużo ich na bieżąco odrastało. I przez to, że ich całe życie naprawdę dużo mi wypadało i całe życie też praktycznie, czy większość swojego życia mam bardzo długie włosy, to kiedy taki jeden włos wypadnie, to on zawsze robi trochę większe wrażenie niż kiedy wypadnie krótki, bo się wydaje, że tych włosów jest więcej. I wiem również, że sezonowo mi włosy wypadają, czyli faktycznie tak jak tam zwierzaki gubią sierść, tak ja gubię te kłaki. I mniej więcej jakoś pod koniec zeszłego roku miałam wrażenie, że tych włosów wypada mi więcej, ale już kiedyś miałam taką, pamiętam, schizę, byłam akurat u mojej fryzjerki i ona powiedziała, nie, no co ty, nie? A ona znała doskonale moje włosy. I teraz było podobnie, czyli pod koniec zeszłego roku miałam właśnie wrażenie, że tych włosów mi trochę wypada, ale uznałam, że to jest bardziej schiza. No i na początku tego roku znowu miałam wrażenie, że ich wypada więcej, a potem zachorowaliśmy na tą infekcję bakteryjną. Zakładamy, że to nie był COVID, a nawet jeśli był, to trochę jakby za szybko by się stało to, o czym zaraz powiem, więc myślę, że to nie o pokowidowe chodzi. I ja nie myłam włosów przez nie wiem ile dni, chyba z 5 podczas tej choroby. I kiedy umyłam te włosy, no to zawsze jest tak, że jak nie myjesz i ich tam zbytnio nie szczotkujesz, no nie dbasz, no to ich wypada więcej. Miałam wrażenie, że tych włosów wypadło mi więcej i miałam przeogromny łupież. Ale taki łupież, nie łupież, łupież, tylko po prostu aż skóra mi, no może nie płatami schodziła, ale było widać, że ona jest taka ultra, ultra przesuszona. Nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi. I pamiętam, że tu nagrywałam film i powiedziałam, że chętnie bym o tym łupieżu nie mówiła, ale on jest tak duży, że jak tylko ruszę, to po prostu ja się zaraz cała zasypię, jakby śnieg padał. Myślałam, że to może szczotka Olivii Garden mi tych włosów więcej wyrywa, natomiast powiem Wam, że sprawa nabrała tempa. Dodatkowo to jest jakby trochę samo już spełniająca się przepowiednia i schiza. Natomiast doszło do sytuacji, tutaj chyba z tydzień temu, półtora tygodnia temu, kiedy wysuszyłam włosy, spięłam je tak jak często spinam i jest to w moich filmach do zobaczenia i mówię do mojego męża, ty, ja mam połowę włosów.
I mówię, dobra, jakby coś trzeba robić. Mamy w domu ten szampon trychologiczny, który mój mąż używał za miliony monet i tą wcierkę. Mówię, ja tego zacznę używać, zacznę robić te peelingi, ale no tak się zastanawiałam, no nieważne, taki trochę słomiany zapał, trochę jakby nie chciałam za to się zabrać, bo jeszcze mieć to w wodzie, nie wiem. I moja mama mi poleciła, ponieważ jej to poleciła właśnie nasza fryzjerka i mojej mamie to bardzo, bardzo pomogło, aby wcierać w skórę sok z czarnej rzepy. Ja to sobie nawet wygooglowałam, faktycznie to przynosi rewelacyjne rezultaty. I mam ten sok, na razie go raz wcierałam, natomiast w ciągu tego tygodnia, a właśnie po tej chorobie, bo ta choroba była jakoś w połowie lutego, nie? Ja mam poczucie, że po tej chorobie jakby nie doszłam do siebie. Cały czas, czyli minął miesiąc, równo miesiąc od kiedy zachorowaliśmy. Cały czas mam poczucie bardzo mocno wyschniętego gardła. Mi się już to kiedyś w życiu zdarzało. Nawet lekarze na to mówili, że to jest taka jakby opryszczka w gardle, że no miewałam takie skłonności, ale to bardzo, bardzo wiele lat temu. Cały czas mam takie poczucie osłabienia. Ciągle się czuję, jakby mnie coś rozbierało, mimo że no nic mi nie jest. I w momencie, w którym dodatkowo ja mam bardzo, to będzie too much information, albo i nie, bo z drugiej strony to zawracanie głowy to jest temat jak każdy inny. W momencie, w którym mam bardzo regularny okres, mimo tam swoich tarczycy, nie, chorób tarczycy i tak dalej, nigdy mi się to nie rozjeżdżało, wiecie, nigdy. I w momencie, w którym jeszcze okres mi się przesunął o prawie tydzień, zaczęłam już, i te włosy lecą, spanikowałam totalnie. Ale do meritum, znaczy właściwie do początku, bo trochę pominęłam, albo właściwie cofnijmy się. Słuchajcie, zapytałam Was na Instagramie, stwierdziłam, że to jest ten moment, że okej, że ja pytam o radę, co mi radzicie? Choć to pytanie było trochę z dupy, bo z drugiej strony na YouTubie powiedziałam, nie radźcie mi, na Instagramie zapytałam, choć sama mam produkty w domu, którymi mogę sobie zadziałać i jeszcze potem właśnie mama mi powiedziała ten sok z czarnej rzepy i miałam takie, dlatego skasowałam to i stwierdziłam, że nie, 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 po prostu idę na badania krwi, bo to nie ma co, tylko właśnie chciałam je przesunąć, żeby one wypadły mi po okresie, ponieważ między innymi TSH, a to wszystko jest bardzo czułe i nie ma sensu robić takich właśnie badań w danym tam dniu cyklu, bo to wszystko jakby wynik może być zaburzony, a te badania, wiecie, kosztują. No, skomplikowana historia. No tak czy siak, koniec końców, uznałam, że najpierw robię po prostu badania krwi, będę sobie wcierała te swoje wcierki i jak będę miała te wyniki, no to wtedy zobaczymy. I wyobraźcie sobie, że w ciągu mniej więcej tych 2 tygodni ja mam po prostu wrażenie, że mi te włosy lecą garściami w tym momencie.
Zamieniłam termin badań, bo miałam je zrobić dopiero w przyszłym właśnie tygodniu, zamieniłam na jutro. Umówiłam się też, choć czekamy na dostęp do tam ubezpieczenia takiego, tego prywatnego, wiecie, zdrowotnego, które jest zarąbiste. Pierwszy raz będę miała do czynienia z tak fajnym ubezpieczeniem, bo te wszystkie Medicovery to można sobie głęboko moim zdaniem. I umówiłam się do dermatolog, która pomogła mojej mamie kiedyś, mojemu tacie, zresztą ona mi kiedyś operowała pieprzyki. No, starsza babeczka. Umówiłam się po prostu do niej na wizytę na przyszły tydzień, bo no jest, powiem Wam, kiepsko, najdelikatniej mówiąc, i jestem przeogromnie spanikowana, przeogromnie. I stwierdziłam, że to nie ma na co czekać i nie ma nad czym się zastanawiać. I to nie jest naprawdę moment, bo też się inspirowałam tą historią Agnieszki Janoszki, co prawda jej włosy leciały po ciąży, że ona tam wcierki, nie, olejek jakiś rozmarynowy, nie obejrzałam tego filmu, ale widziałam na Instagramie, ale uznałam, że to nie jest moment na eksperymenty, na sok z czarnej rzepy, tylko to jest moment na działanie, że tak powiem, zgodnie z medycyną, bo szczerze mówiąc boję się, że ja albo mam anemię, albo <clears throat> coś się w ogóle porozjeżdżało. Dodatkowo na skórze mam, no nie jest łupież właśnie, mam jakieś placki, to trochę wygląda, to może być wszystko, bo trochę to wygląda na grzyba, a trochę to wygląda na po prostu jakieś zaburzenie flory, a znaczy flory bakteryjnej na włosach, no nie wiem, na jakieś coś, co by pasowało niby. Z drugiej strony to może być po prostu przesuszona skóra, bo ja często miałam przesuszoną skórę i to może być po prostu totalnie, totalnie wszystko. I po co ten film? Po pierwsze dlatego, że nie jestem w stanie skupić myśli w dniu dzisiejszym na niczym innym i uznałam, że się nie nadaje dzisiaj na nagrywanie testu. A po drugie dlatego, że chcę to zrzucić z siebie wyjątkowo, co jest wbrew, tak jak wspomniałam na początku w tym przydługim wstępie, mojemu charakterowi, bo pomyślałam, że jeżeli będzie widać, że tych włosów mam mniej i ktoś mi po prostu napisze to pod filmem i ja zareaguję w sposób agresywny, to będę mogła go odesłać do tego filmu. Tak trochę egoistycznie. Ale też pomyślałam, choć nie do końca jest to zgodne ze mną, że po prostu Wam powiem, chyba, bo nie wiem jak kijowe będą te wyniki badań, powiem Wam jakby jakie są faktycznie dalsze kroki i co w moim przypadku się okazało, bo pomyślałam sobie też w tej swojej takiej największej panice, Czy nie jest trochę tak, bo ja w ogóle jestem tym zjawiskiem przerażona od dawna, że ludzie się kuźwa diagnozują przez internety, piszą do lasek, które też coś takiego miały, zamiast pójść do lekarza. A może z tymi lekarzami to bywa różnie, ale jednak, no co lekarz, to lekarz, nie? No lekarz jednak jest, no nie ukrywajmy, co nieco mądrzejszy niż my. I pomyślałam, że po prostu dam taką ewentualnie radę, no nie wiadomo, czy to przyniesie pożądany skutek, ale że dam taką radę, że jeżeli komuś też tak wypadają włosy i się tym martwi, to może faktycznie warto coś takiego zrobić, że to będzie takie wbrew w ogóle internetowi, bo generalnie dotychczas wszystkie filmiki na YouTube, jakie widziałam, zresztą nie wiem, czy znacie historię, jak ona się nazywa? Ewy Mazurek? To było w ogóle, ona jest chyba makijażystką, nie makijażystką, nagrywała kiedyś jakieś takie filmiki na YouTube, potem mi się wyświetliła na Instagramie, ona wyłysiała przez COVID bodajże. I potem jej pięknie odrosły włosy, ale tak wyłysiała, wyłysiała. I pięknie jej odrosły włosy, ma niesamowite włosy i widzę, że zmieniła jakby cały swój content. Mi się wydawało, że ona jest kosmetologiem, ale nie wiem tego. Zmieniła teraz cały swój content na jakieś webinary odnośnie włosów. I ciekawe swoją drogą. A natomiast zobaczyłam jeden komentarz pod jakimś zdjęciem, że czy polecasz jakiegoś lekarza? I ona powiedziała, że tam no badania, ale ona jakby po wykonaniu badań, tak to zrozumiałam, mogę się mylić. Jeżeli tak, to przepraszam, że ona jakby sama jakby sobie wdrażała to leczenie, czy sama jakby działała na własną rękę, no i oczywiście przyniosło to niesamowite rezultaty, więc tak. Ale pomyślałam sobie, że jeszcze chyba nie widziałam filmiku na YouTubie, oczywiście na pewno gdzieś taki jest, ale nie spotkałam się z czymś takim, żeby ktoś powiedział, kuźwa, na zasadzie lecą mi włosy albo coś mi dolega, więc zamiast odwalać dziady i pić na zasadzie olej z czarnuszki, to po prostu kuźwa idę do lekarza. I moim zdaniem nie ma co kombinować, po prostu badania krwi, lekarz i to jest metoda, tylko jednak tu jesteśmy w tym poletku takim beauty, więc jak komuś wypadają włosy, to się zaczyna cała akcja z polecaniem wcierek. I pomyślałam, że dlatego będę trochę taka w kontrze, jak to lubię i Wam powiem o sobie. Jeżeli, umówmy się może w ten sposób, no bo chciałam po prostu to z siebie zrzucić, tak jak powiedziałam, dlaczego, dzisiaj też nie mówię, no po prostu mam zły humor, no. Więc pomyślałam sobie, że po prostu jak coś ustalę, to mogę przyjść i Wam powiedzieć, co ustaliłam. Ja dodatkowo, ostatnio mi się wyświetlił film Karoliny ze stylizacji, nie oglądałam go, Karvloga, że idę do ginekologa, bardzo się boję. I w pierwszej chwili miałam takie, serio, jesteś dorosłą kobietą, która tak jeszcze urodziła dziecko. A potem miałam takie, Boże, ty hipokrytko. Ja jestem osobą, która Tak panikuję, czekając na wyniki badań krwi, że to przechodzi ludzkie pojęcie. Bo wiecie, czego ja się boję najbardziej? Nie tego, że mi wyjdzie, że nie wiem, jestem na coś chora albo nie wiadomo co. Tylko boję się tego, że to będzie oznaczało po prostu problemy, z którymi będę się teraz bujała. I tak samo właśnie, bo powiedziałam tutaj jedną istotną rzecz, nie wiem, czy ktoś to wyhaczył. Zdecydowałam się na pójście do dermatologa. Dlaczego do dermatologa, a nie do trychologa? Bo na podstawie historii mojego męża, tego filmu nie ma, bo wiele osób było nim zainteresowanych, a ja go po prostu zdjęłam. Znaczy on jest, jeżeli wejdziecie na playlistę, natomiast nie ma go, jeżeli się wejdzie normalnie na kanał, bo ten film ma kuźwa 1000 wyświetleń, więc ja go nie chcę. Ale powiem Wam, więc on jest, jeżeli komuś zależy. Natomiast na podstawie tamtej historii wiem, że to jest po pierwsze kopalnia kasy, prawie bez dna, a po drugie wiem, jak to się jakby potoczy. Trochę też potem poczytałam na ten temat i jednak uznałam, że dermatolog to jest lekarz. Trycholog, gdzież teraz nie będę pierniczyła farmazonu. Trycholog to nie jest lekarz. Specjalista od problemów związanych z włosami i skórą głowy nie musi mieć wykształcenia medycznego. W Polsce oficjalnie nie występuje zawód trychologa, jednak dermatolog, który skończył specjalizację trychologiczną, jak najbardziej może być nazywany lekarzem od włosów. Sorry, nie wiem, dlaczego tak się rozjaśniło, więc stąd moja decyzja, żeby właśnie pójść do dermatologa, bo jednak to jest lekarz i nie ma, nawet jeżeli robię jakieś zabiegi u siebie w gabinecie, to nie ma, mam wrażenie, takiego parcia na kasę. Tak po prostu to powiem. No więc tyle mojej dziwnej opowieści. Więc ja Wam dziękuję za oglądanie, jednak te maseczki tutaj nie weszły, tak myślałam. To do nich wrócimy. <clears throat> To jest w ogóle moja poduszka z królikiem, tylko tak sobie ustawiłam kadr, że jej nie widać. Słuchajcie, ja Wam dziękuję serdecznie za oglądanie. I teraz zapytacie mnie to, jakich Ty komentarzy oczekujesz, skoro nie oczekujesz żadnych? No właśnie może tego, jak Wy na przykład sobie radzicie, jak macie taką jakąś sytuację, która... Czy macie takie rozdwojenie jaźni jak ja, że inaczej reagujecie na sytuacje, które dotyczą na przykład waszych bliskich, a inaczej, które dotyczy was, bo mi się wydaje, że to takie trochę dziwne, bo zazwyczaj jest na odwrót, czyli że jak kogoś bliskiego coś dotyczy, to tak się panikuje, a u siebie to się działa bardziej racjonalnie. A ja mam zupełnie właśnie na odwrót, więc ciekawa jestem waszego zdania. Tak jak powiedziałam, jak coś ustalę, to myślę, że wam powiem, co ustaliłam. Możecie trzymać po prostu za mnie po ludzku kciuki, bo jestem przerażona. To tak konkretnie, wiecie, to jest...
Atrybut mój. Dodatkowo przypomina mi się taka creepy historia, która gdzieś na pewno odcisnęła piętno na mojej psychice, jak kiedyś jedna osoba była po chemii i powiedziała, no zobacz, jednak włosy mi nie lecą, jeszcze mi nie lecą. I tak złapała te włosy, które tego samego dnia czesała i nie leciały, i tak pociągnęła. O, mnie widzicie, nie jest tak źle. I została jej po prostu garść włosów i to gdzieś we mnie zostało. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Zapraszam Was rzecz jasna do kolejnych filmów. Mam nadzieję, że kolejny film to będzie jakiś teścik miły i przyjemny. Może właśnie tej paletki, bo jest naprawdę zarąbista. Nie wiem dlaczego właśnie ja tak jakoś ją olałam w tych testach. Dzięki serdeczne, do zobaczenia do kolejnego filmu. Trzymajcie się, do zobaczenia, buziaki, pa pa!